Yo, siemano wam wszystkim, z tej strony Manta i witam was. No, nikogo nie, za, jak widzicie ze statystyk, nikogo nie zabiłem, bo to właśnie dopiero wbiłem do gry. E, tak, krótko, co wam chciałem przekazać na początku w tym odcinku. E, opublikowałem newsletter, w którym napisałem, że nie będzie Crysisa przez dwa dni. Ponieważ były problemy z tym Crysisem, ale mm, to nie do końca tak. Usunąłem tego Crysisa, będę musiał go na nowo zainstalować, ale okazało się, że tylko nie Crysis działa tak tragicznie. Wszystko zaczęło się tak. Chciałem nagrać ten odcinek właśnie z Crysisa. No i co? Odpalam Fraps, yy, włączam grę. Tragedia, tragedia, mówiłem wam, pięć F P S ów w, szczyt, w szczytach. Najczęściej był jeden czy tam dwa. Mówię, matko boska. Odpalam inną grę, chyba to był Ghost Recon. Wszystko świetnie działało. Mówię, kurde, pewnie wina gry, pewnie wina Crysisa, coś się zbugowało. No i odinstalowałem go. Jeszcze nie, nie zainstalowałem na nowo. No i mówię, a pogram sobie w multiplayera z Ghost Recona. Gram, znaczy, tak, gram. Włączam grę, to samo. Mówię, wytyfy. No i mówię, że to na pewno nie, to na pewno nie jest wina komputera, ponieważ on wyrabiał w tych grach bez najmniejszego problemu, tak? Yy, co się okazało? Miałem wirusa. Miałem wirusa. Nie pamiętam, nie pamiętam jak on się nazywał, ale to było takie gówno straszne, że mm, jakby to powiedzieć, ten wirus po prostu obciążał procesor. Obciążał procesor tak, chyba w dziewięćdziesięciu pięciu procentach obciąga, o, obciągał. Obciążał procesor i naprawdę była tragedia. Była tragedia z tym, usunąłem tego Crysisa. Mm, no jednak to był moja, mój głupi błąd, tak? Za to was chciałem przeprosić, że tego Crysisa nie będzie, ale będą właśnie takie randomowe filmiki z, z Battlefielda, z multiplayera. Okej, sobie właśnie zaczniemy z zwiadowcą. Zacząłem, zacząłem właśnie niedawno, od niedawna grać zwiadowcą tym S K S-em, ponieważ bardzo fajnie mi się tym gra. Dobra, odpalałem, odpaliłem sobie tylko stoper. No i wchodzimy do akcji. Ha, ha, ha. Dobra, gościu padł. Apteczka by się przydała. Ktoś do mnie strzelał? Nie, to mój. Dobra, ciśniemy. Fuck, nie trafiłem ani razu. Ale naprawdę, mówię wam, bardzo, bardzo fajnie mi się gra tą S K S-ką. Coś nowego dla mnie, ponieważ zawsze grałem szturmowcem, nie uznawałem innej klasy. Szczególnie właśnie snajperów. Dobra, a teraz właśnie gram sobie zwiadowcą i jest miodnie wręcz. Dobra.
Wow, wow, wow. Fuck. No snajper. Ktoś tutaj niezły rozpieprz robi, widzę. Jeden na jeden. O, brzydki ping mam, osiemdziesiąt siedem aż. Wyjątkowo. W lolu ma się lepsze pingi. Pieprzę, to nie wchodzę tu. Tam jest snajper, ja tam nie idę. No właśnie. Wejdziemy do budynku, tylko czy w ten sposób kogoś ubijemy? Wątpię. Chociaż... Zobaczymy. Fuck, ktoś tu jest w tym budynku? Tak. Dobra. Bosko, gościu z mojej, mojej ekipy do, ekipy do mnie strzelał. Jezu, ja myślałem, że to wróg. Tragedia. Nie, wiecie co, tu było chyba lepiej. Właśnie, tutaj. Chociaż nie jestem zwolennikiem kampienia, dlatego zejdziemy na dół. Kurde. Cały czas myślę, że to wróg. Dobra, nieważne. Tam jest snajper, kurde. Ktoś nowy... A! Beznadzieja. Jak mój ping? Beznadziejny ping, ale dobra. Ważne, że nie ma żadnych lagów. Nie wiem, ile jest ticketów nastawione, nie patrzałem nawet. Byłem tak zdenerwowany właśnie przez, przez tego zasranego wirusa. Tragedia, naprawdę. Nikomu tego nie życzę. Dopiero zrobiłem szybkie skanowanie systemu i wszystko się okazało. Tak. Tylko minusem tego jest to, że właśnie tego Crysisa usunąłem. Kurde, biegam w kółko jak debil. Dobra, jest tu ktoś tam. Dzięki, gościu. Nie. Hmm. Mało jest na, nas na tym serwerze, na razie chyba dwudziestu nas jest, mniej więcej, tak? Dobra. Padł. Hmm.
No właśnie, nie, tak nie można tutaj chodzić. No także mówię, tragedia z tym wirusem, naprawdę. Fuck, ktoś z moździerza wali. Z moździerza, z R P G. Fuck, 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 fuck. I no moi sobie ja robią, czy co? Bo ja nie wiem. Tam nikogo nie było chyba. Kurde, widzę, że strasznie dużo snajperów tutaj gra. Dobra, rzuciłem tam granat, ale ktoś mnie zabił z boku właśnie. Kurde, właśnie. Trzeba ich tam rozpieprzyć, tylko gdzie to... Um. Oni szli od tej strony. Fuck! Ah. Dobra, jeden padł, chyba był, było ich dwóch. O ile się nie mylę. To jest mój, już chciałem strzelać. Tam nie idę, tam jest tyle... Fuck, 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 ogień mnie bije, ogień mnie bije. Ah. cztery do sześciu. Masakra. Chociaż idzie mi lepiej niż tamtym razem. Na tej samej mapce gramy, nie wiem właśnie dlaczego. Miał być... Pokazywało, że będzie... E... Fuck, cały czas... Znowu ten sam? Nie. Niepotrzebnie akceptowałem. Damy sobie szturmowca teraz dla odmiany. Wstawaj. Fuck, od tyłu. Tragedia, cztery osiem. Nie, nie można tak szarżować. Nas jest mało na tej mapie. Zobaczmy tam, czy tam ktoś jest. Nie mam dwóch, drugiego. Huh.
Nie wiem, nie wiem. Kurde, nie, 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 nie. Wiecie co, ja tu pieprzę, ja idę tutaj. Coś sklatkowało mi teraz? A, cały czas mi... Nie, teraz inny. Hmm. Tutaj ogólnie gościu kampił. Już nie? Hmm. Trzeba ich oflankować z tamtej drugiej strony, bo tak gówno gramy tutaj. Kurde, mogą się tak nie wystawiać. Ale będę miał chyba asystę. O ile... Nie, gościu też zginął chyba. A, szkoda, szkoda. Czemu ja mam... Aha, wybrałem sobie teraz tego szturmowca, chyba niepotrzebnie... Tego wsparcie, chyba niepotrzebnie. Tutaj można się z tym rozłożyć i walić ciężkimi. Chociaż czy ja wiem. Ha. Dobra. Zabiłem gostka. Rzućmy jeszcze. Fuck, nie, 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 nie biegnij tam! A. Sorry, sorry, sorry. Jak to był czat? Y? Nie. Zawsze, naprawdę, zawsze zapominam. O, tragedia. Zawsze zapominam tego. Jaki to był czad. Czad. Fuck, nie ma nikogo. No bitch. Dobra. Kurde. Dobra, wkurzyłem się. Biorę tu moją S K S-kę. <laughs> Przedostatni jest. Tragedia.
Kurde, nie, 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 ja to pieprzę. Tragedia. Już powtarzam się. Nie wiem, który raz. To powiem masakra dla odmiany. No wyjdź, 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 wyjdź. Tam ktoś jest. Gościu wierzy. Myśmy się tak żadnie w tym jednym miejscu osadzili. Tam ktoś jest, czy nie? Zabiłem dwóch. Ale to mi gówno da, nie, no trochę. siedem trzynaście, nie, tragedia. Fuck, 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 fuck. Chodź. Fuck. Nie, tu ja nie idę, ja taki coś pieprzę. Znowu mi jakiś snajper załatwi. Czy tu ktoś jest? Chyba nie.
Ha, jaki frajer! Ale ten gościu żyje czy nie? Nie żyje. Dobra, nieważne. Ja też się nie popisałem. Hmm. Pójdziemy sobie. Dobra. Fuck, no nie, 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 nie. Ale asysta dziewięćdziesiąt. Hmm. Beznadzieja. Hmm. Nie, nie, dobra. Wiem, że już tutaj nie wchodzić. Tak po prostu. Aha. Chyba nie ma nikogo, tak sobie wystrzeliłem serię. Będzie tu ktoś? Dupa. Znowu od jakiegoś... Tu ktoś jest, tu ktoś jest. Albo był. Nie, jest. O Boże. Aha. Także jeszcze raz sorry za tego Crysisa. Będzie troszkę opóźniony. Łap granat, dziwko. Fuck, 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 fuck. Tragedia. Dobra, myślę, że tutaj sobie zakończę ten odcinek. Ja mam nadzieję, że on się wam podobał. I to tak jak mówię, na te na odcinki z Crysisa będziecie musieli poczekać. Myślę, jed, jeden, dwa dni, nie wiem. Dzisiaj tego jest już trochę późno. Która jest godzina?
dwudziesta trzecia dwadzieścia dwa. Nie, dzisiaj tego już nie wrzucę, bo mi się nie chce. Dobra. Tego odcinka. Znaczy będziecie musieli poczekać na Crysisa, myślę, jeden dwa dni. To był mój błąd. No, ale zdarza się. Dobra. Ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał i do zobaczenia w kolejnych. Bye bye.